T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Proszę Państwa, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Andrzej Duda. Szanowny Panie Prezydencie, dostojni goście, Szanowni Państwo. Witam na uroczystości, podczas której prezydent Rzeczypospolitej Polskiej wręczy akty powołania w skład Rady Dialogu Społecznego przedstawicielom strony rządowej. Witam serdecznie pana prezydenta. Witam panie i panów ministrów, którzy w dniu dzisiejszym odbiorą z rąk pana prezydenta akty powołania w skład Rady Dialogu Społecznego. Serdecznie witam członków Prezydium Rady Dialogu Społecznego. Witam pozostałych przybyłych gości na dzisiejszą uroczystość. Z ramienia Kancelarii Prezydenta w uroczystości uczestniczą pani Grażyna Ignaczak-Bandych, szef Kancelarii Prezydenta R P, pan Piotr Ćwik, zastępca szefa Kancelarii, pan Wojciech Kolarski, sekretarz stanu, pani Agnieszka Lenartowicz-Łysik, doradca prezydenta R P, przedstawiciel prezydenta w Radzie Dialogu Społecznego. Szanowni Państwo, na podstawie ustawy z dnia dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące piętnastego roku o Radzie Dialogu Społecznego i innych instytucjach dialogu społecznego Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej postanowieniem z dnia dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku odwołał ze składu Rady Dialogu Społecznego dotychczasowych przedstawicieli strony rządowej. Jednocześnie postanowieniem z dnia dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej powołał w skład Rady Dialogu Społecznego następujących przedstawicieli strony rządowej, członków Rady Ministrów. Będę prosiła o wręczenie aktów. Panią Agnieszkę Dziemianowicz-Bąk, minister rodziny, pracy i polityki społecznej. Pana Andrzeja Domańskiego, ministra finansów. Panią Barbarę Nowacką, minister edukacji. Pana Dariusza Wieczorka, ministra nauki. Pana Krzysztofa Hetmana, ministra rozwoju i technologii.
Pana Dariusza Klimczaka, ministra infrastruktury. Panią Izabelę Leszczynę, minister zdrowia. Panią Marzenę Okłę-Drewnowicz, minister do spraw polityki senioralnej. Panią Katarzynę Kotulę, minister do spraw równości. Panią Hannę Majszczyk, podsekretarz stanu w Ministerstwie Finansów, przedstawiciela ministra właściwego do spraw finansów publicznych, odpowiedzialnego za budżet. Pana Sebastiana Gajewskiego, podsekretarza stanu w Ministerstwie Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, przedstawiciela ministra właściwego do spraw pracy odpowiedzialnego za dialog społeczny. Pan prezydent powołał także dzisiaj nieobecnych. Panią Katarzynę Pełczyńską-Nałęcz, minister funduszy i polityki regionalnej, pana Borysa Budkę, ministra aktywów państwowych, panią Paulinę Hennig-Kloskę, minister klimatu i środowiska, pana Marcina Kierwińskiego, ministra spraw wewnętrznych i administracji. Ze względu na nieobecność państwa ministrów na dzisiejszej uroczystości, akty powołań zostaną przekazane w późniejszym terminie. O, o zabranie głosu uprzejmie proszę prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę.
Szanowne Panie i Panowie Ministrowie, Szanowni Państwo Przewodniczący, Prezesi, wszyscy dostojni przybyli goście, członkowie Rady Dialogu Społecznego, wszyscy Szanowni Państwo. Chcę wyrazić radość i jako ten, któremu w dwa tysiące piętnastym roku powierzono z decyzji ówczesnego parlamentu tą rolę patrona dialogu społecznego, a zarazem patrona Rady Dialogu Społecznego. Chcę wszystkim Państwu podziękować za przybycie i za to, że mogliśmy dopełnić tej uroczystości. To ważny moment z dwóch przyczyn. Po pierwsze dlatego, że Rada Dialogu Społecznego jest bardzo ważna. Po upadku Komisji Trójstronnej, po tamtym głębokim rozejściu się dróg dialogu społecznego w Polsce udało się w dwa tysiące piętnastym roku dzięki inicjatywie Solidarności z jednej strony, ale z drugiej strony dzięki przychylności ówczesnego rządu doprowadzić do uchwalenia, do powstania i do uchwalenia ustawy o, o Radzie Dialogu Społecznego, nowej, zinstytucjonalizowanej formie dialogu, w której uczestniczą wszystkie strony, które normalnie w tym dialogu powinny brać udział, a więc zarówno strona rządowa, jak i strona społeczna, reprezentowana z jednej strony przez przedstawicieli partnerów społecznych, czyli związki zawodowe, z drugiej strony przez przedstawicieli pracodawców. Ten dialog rozpoczął wtedy na nowo w naszym kraju swoją tak bardzo ważną realizację i trwał nieprzerwanie przez ostatnie osiem lat. Oczywiście, jak zawsze w takim dialogu z różnymi momentami, lepszymi, gorszymi, niemniej jednak cały czas był i uważam, że to jest wielki dorobek i tamtego dzieła, tamtej ustawy, tamtej inicjatywy, jak i tego całego okresu dotychczasowego. Mamy zgodnie z regułami demokratycznymi zmianę, o której z punktu widzenia Rady Dialogu Społecznego można powiedzieć, że historia w jakimś sensie zatacza koło, albowiem to koalicja P O P S L przecież wtedy pracowała przy tej ustawie i to wtedy ona stanowiła większość sejmową, kiedy ta ustawa była uchwalana w dwa tysiące piętnastym roku. Dzisiaj znów rząd składa się w ogromnej części z przedstawicieli tych właśnie ugrupowań, choć oczywiście jest to dziś szersza koalicja, ale to państwo nie tylko przejmujecie znów miejsca w Radzie Dialogu Społecznego, ale co bardzo ważne, od października to właśnie strona rządowa stoi na czele Rady Dialogu Społecznego i prowadzi jej pracę przez okres roku do, do października, do kolejnego października, czyli do października dwudziestego czwartego obecnego roku. Życzę Państwu powodzenia. Podkreślam jeszcze raz, cieszę się, że Rada zyskuje nowy impuls w tej chwili do pracy. Cieszę się, że będziecie Państwo mogli zasiąść do tego, by dyskutować o najważniejszych dla Polski sprawach, a przede wszystkim o sprawach najważniejszych dla naszego społeczeństwa, dla naszej gospodarki, dla dalszego rozwoju Polski, bo ten dialog w tym właśnie aspekcie, kwestii społecznych, rozwojowych, a więc tego, jak dalej będą się toczyły pod tym względem polskie sprawy, poziomu życia nas wszystkich, ma absolutnie fundamentalne znaczenie dla spokojnego i, i stabilnego rozwoju. Gratuluję wszystkim Państwu tych nominacji, dziękuję za obecność i życzę Państwu owocnej pracy, a dzisiaj spokojnego dnia. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie. Na tym kończymy oficjalną część naszej uroczystości. Bardzo serdecznie dziękuję mediom, dziękuję wszystkim za przybycie. Zapraszam do ogrodu zimowego na dalszą część spotkania. Dziękuję bardzo.
Pan prezydent wręczy akt powołania w skład Rady Dialogu Społecznego pani minister Katarzynie Pełczyńskiej-Nałęcz, minister funduszy i polityki regionalnej. Jeszcze raz serdecznie dziękuję, panie prezydencie, dziękuję państwu wszystkim za przybycie.
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.